Cześć, witajcie, ja jestem Ajjkub, a to ostatni odcinek na tym kanale. Nie ostatni, ostatni oczywiście, tak? Ostatni w tym sezonie. <laughs> Jutro nowy sezon. Przegląd karnetu na moim kanale. A ja chcę bardzo podziękować wam za ten sezon, szczególnie wam, bo wraz z przyjściem pierwszego live'a z Fortnite'a dużo widzów weszło na mój kanał i już prawie mamy czterdzieści subskrypcji. Kiedyś mówili na mnie, że jestem mam głupi, osrany kanał z dziesięcioma subskrypcjami, teraz wbijamy czterdzieści. Jesteście niesamowici wszyscy, naprawdę. I dziękuję, bo bardzo dużo osób wbiło w, w czas tego sezonu na mój kanał. Nigdy tyle osób nie wbiło na mój kanał, naprawdę. W ciągu jednego sezonu. Mogę nawet pozdrawiam. Pozdrawiam Emiloska. Pozdrawiam Ciri, jeśli dobrze przeczytałem mój nick. Cyryry, nie wiem, przepraszam jak nie. I dużo, i dużo innych. Kapiviciu. Miliony na przykład. Jacob tak samo. Tutaj mogę nawet ze znajomych pozdrowić. Jacob, wiele, wiele, wiele innych. Matrix. Erwinek dziesięć też jest widzem. Proszę, tyle widzów nigdy nie wbiło na mój kanał, naprawdę. Mnóstwo, mnóstwo was, was wbiło na mój kanał podczas tego sezonu. W W P Milak też widz. Większość tutaj to jest moich widzów. O, pozdrawiam też oczywiście N C N P N Q. To jest też mój gorący widz, jeden z pierwszych w tym sezonie. Wszystkich was pozdrawiam. Mam nadzieję, że kolejny sezon będzie udanym sezonem. Nie dla mnie, bo podobno ma być woda. Ach, ogień nie lubi wody, sami jak wiecie. Ale zobaczymy, jak to będzie. Ach. Tymczasem za niedługo pojawią się odcinki z fabuły potem, po kolejnym sezonie. Jutro pojawi się przegląd karnetu bojowego i inne. Ach. Mam nadzieję, że subskrybujecie ten kanał. Dzisiaj też zrobię mały przegląd sklepu, bo dzisiaj jest obrotowy bezruch dance w sklepie, impreza z pizzą, krabiki, kręcenie pochodniami.
Komandoska i metalik. Do tego jeszcze jest ten taki nowy, fajne malowanie. Sztandar, no może nie nowe, ale ostatnio weszło do sklepu. Jest ta emotka, sztandar nad głową. Też gorąco polecam. Sztandarowy szybowiec. Płaszcz sztandaru. Tarcza sztandarowa. Emblemat. A potem są oczywiście wszystkie skiny. Szczególnie polecam tego, którego mam. Ją polecam, ją polecam. I no i to tyle z tych skinów. Jeszcze jest barwny balon. Też polecam gorąco. Bombowy barwy, jeden z moich ulubionych skinów, którego niestety nie mam. Jest barwny strzelec, którego też niestety no nie mam, ale fajny. Fajny, fajny. Jest ten czorożec, jeden z moich ulubionych zbieraków, o przepraszam. No i to tyle ze sklepiku. Dajcie znać, co jest waszego i pamiętajcie o kodzie Ernest w sklepie Fortnite. Tymczasem po evencie stało się jeszcze dużo rzeczy. Ja jeszcze nie mam Midasa. Dzisiaj będę wbijał ostatecznego Midasa. Ja biorę mrok. Możecie napisać w komentarzu też, którego Midasa bierzecie. Wzięliście, wzięliście. A tymczasem, jak widzicie, no, maszyna zagłady nieźle pękła. Zobaczymy, co będzie jutro w kolejnym sezonie. Ale pewnie coś dziwnego. Możemy symbolicznie obejrzeć jeszcze sobie zwiastun tego sezonu, którego nie oglądaliśmy na moim kanale. Karnet już mam pełny, więc możemy odtworzyć film i się cieszyć wspomnieniami z tego sezonu.
Witaj w agencji. Twoje referencje są imponujące. Oto twoja kryjówka. Kup karnet bojowy, by zrekrutować tę drużynę agentów. Miąśniak, koci egzekutor, który ze wszystkiego się wyliże. Midas, geniusz i prawdziwa złota rączka. Maja, elitarna specjalistka, która staje się wyjątkowa. I nie tylko.
W tym sezonie będziesz wykonywać misje, by zdobyć dodatkowy wariant ducha lub mroku dla agentów karnetu. Wybieraj rozsądnie. Podejmiesz się także ograniczonych czasowo operacji, które zmienią losy wyspy na zawsze. Przyszłość zaczyna się od zakupu karnetu bojowego. Zyskaj drużynę agentów, tysiąc pięćset widolców i całkiem nowe przedmioty. Przyszłość jest w twoich rękach. Wiemy, że podejmiesz właściwe decyzje. Powodzenia!
Pamiętajcie, jak każdy patrzył na tego Deadpoola i mówił, co jest Deadpool? Ha, bo ja tak. Jeszcze sobie obejrzmy cały ten tego sezonu. <laughs> Zwiastun. Ah, to było piękne. Możemy sobie obejrzeć jeszcze wszystkie zwiastuny agentów. Pokój Brutusa, ale ja dawno nie byłem. Ach, ach, ach. Zobaczcie sami. Jak coś, to ten zwiastun od razu nie miał takiego przebrania ducha, dlatego że ja takie wybrałem. Teraz będę po kolei już bez głosu leciał po prostu i pokazywał wam zwiastuny agentów.
O, jak coś, to zauważyliście, że moja twarz jest tutaj? No. Ach, możecie napisać, czy macie karnet w tym sezonie, czy wam się podobał ten sezon. <laughs> Napiszcie też, czy macie tego sezonową parasolkę, bo ja tak, zrobiłem sezon, w tym sezonie wina. Patrzcie, mam parasolkę tego winową, tego sezonową. Napiszcie, ile kupiliście skinów w tym sezonie. Możecie się pochwalić, ile macie winów. Czy macie pieniądze na karnet? Ja na pewno kupię. Jak będzie można wygrać? Czy będzie, jak będzie można podarować? Nie za pieniądze, tylko za fałdolce, to podaruję wam karnet bojowy jeden, ale zobaczymy to już w następnym sezonie. Życzę wam miłego kolejnego sezonu. Ja byłam Ajkub, elo elo trzy dwa zero.